Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym najnowszym wspólnym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Mateusz Czyszkowski i razem z Państwem chciałbym dzisiaj poruszyć trzy zasadnicze kwestie. Po pierwsze, spojrzymy sobie standardowo na indeksy giełdowe, bardziej od strony również mnożnikowej. Zobaczymy sobie, jak właśnie na tym przykładzie obecna wycena między innymi indeksu Nasdaq wygląda. Mieliśmy wczoraj cofnięcie na tym indeksie, lekka korekta spadkowa po próbie powrotu do wzrostów. Zobaczymy sobie, jak mnożniki, jak zyski prognozowane, jeśli chodzi o spółki wchodzące w ten indeks, jak one są prognozowane i czy pozwalają potencjalnie na przedłużenie tej korekty w górę, czy może jednak spadki jeszcze będą na rynku gdzieś obserwowane. Po drugie, drodzy Państwo, chciałbym, żebyśmy bardzo krótko sobie wspomnieli o tematykę, zahaczyli o tematykę aut, w związku z tym, że mamy właśnie głośny element teraz medialny, czyli taryfy cła na samochody importowane do USA. Zobaczymy sobie, które spółki mogą być potencjalnie najbardziej dotknięte tymi cłami i jakie kraje. Przede wszystkim w związku z tym, że dzisiaj też mieliśmy dosyć spore cofnięcie na rynku, między innymi japońskich akcji, koreańskich akcji, rynki, które są ważne z perspektywy właśnie importu samochodów do USA. I na sam koniec też chciałbym, w związku, że dzisiaj mam publikację danych EIA, no to zahaczymy sobie również o dane o zapasach gazu ziemnego w USA. Zobaczymy sobie na prognozy pogody, no i na ten moment estymowany popyt na właśnie ten surowiec. Standardowo, drodzy Państwo, prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem. To wszystko, co my tu Państwu razem z moimi kolegami z działu prezentujemy, nie stanowi rekomendacji w ujęciu ogólnym. To są nasze raczej takie osobiste zdania, dlatego proszę zawsze to łączyć ze swoją już prywatną analizą tutaj inwestycji. Tak jak wspomniałem, wczoraj mieliśmy cofnięcie na Wall Street, a to było w zasadzie reakcja na spadki po raz kolejny spółek technologicznych. Nvidia wczoraj sobie radziła bardzo słabo. Z drugiej strony też właśnie gdzieś w tle cały czas te napięcia w kontekście ceł występują. No tutaj teraz na tapetę wchodzą właśnie samochody, cła na import samochodów. No przede wszystkim a tutaj najważniejsi gracze, tak, jeśli chodzi o właśnie te powiązania handlowe, no to tutaj Kanada, Meksyk, tak, i potem już jako proxy właśnie producenci między innymi niemieckich marek jak Volkswagen, który dosyć sporo aut produkuje w Meksyku, no to będzie, myślę, że taki temat przewodni podczas dzisiejszej sesji, dlatego warto gdzieś będzie patrzeć o 9:00 i tam kilka minut później właśnie na reakcję potencjalnie na tych spółek. Może ona, ponieważ informacje o samych cłach, drodzy Państwo, na samochody już są znane, tak? To jakby mamy teraz już implementację ich, natomiast już plotki o tym i też prezydent Trump o tym wcześniej informował, dlatego też niewykluczonym jest, że wcale faktyczne nałożenie tych ceł gdzieś już będzie przez rynek wcześniej wyceniane i takiej reakcji potencjalnie rynkowej może wcale nie być, dlatego myślę, że warto mieć to na uwadze. Z drugiej jednak strony, no tutaj japoński Nikkei raczej radził sobie słabo właśnie w kontekście spółek automotive. Tu chciałem między innymi to Państwu pokazać właśnie, jeśli chodzi o subindeks transportu, no to tutaj Topix jako tutaj benchmark powiedzmy rynku japońskiego, rynku tamtejszych akcji, no to faktycznie dzisiaj pod presją w związku ze słabością tego subsektora, dlatego no jednak tak, cały czas niepewność, czy jednak te dane są uwzględnione, czy jednak nie. Tutaj też warto mieć na uwadze, że Japonia, Korea, też jak tu Państwu wcześniej wspominałem, dosyć ważni gracze. Może sobie już nawet do tego pokrótce przejdziemy, tak? No tutaj oczywiście Meksyk dominuje, jeśli chodzi o import samochodów, ale właśnie Korea, Japonia, Kanada to są kolejni dosyć ważni gracze, jeśli chodzi o te powiązania handlowe, dlatego oczywiście no tutaj bardzo skupiamy się na tym, jak to może wpłynąć z jednej strony makroekonomicznie na te państwa, na rachunki bieżące tych państw, z drugiej strony już dla nas jako powiedzmy inwestorów właśnie kontekst alokacji i poszczególnych spółek. No tutaj też starałem się Państwu jakąś taką ciekawszą grafikę znaleźć, jeśli chodzi o dane właśnie jak to mniej więcej wygląda struktura importu z poszczególnych państw. No tutaj dane Kanada, Meksyk, USA. Możemy zauważyć na przykład takie marki niemieckie, tak? No tutaj oczywiście udział produkcji wewnętrznej dla spółek amerykańskich jest bardzo duży, natomiast skupienie bardziej na właśnie kontekst międzynarodowy. No na przykład Volkswagen, który faktycznie, to co z Państwu wspominałem, bardzo duży udział, jeśli chodzi o te samochody, no to właśnie jest to produkcja w Meksyku, która potem jest i te samochody potem, które są transportowane do USA i tam sprzedawane. BMW, Mercedes-Benz, z drugiej strony, drodzy Państwo, możemy zauważyć, że tutaj jednak ta produkcja w dużej mierze odbywa się w Stanach Zjednoczonych, dlatego też ten udział i potencjalna reakcja spadkowa, potencjalnie, jeśli ona by występowała, tak, tutaj oczywiście nadal nie wiemy, czy ona będzie występowała, ponieważ może być to już uwzględnione przez rynek, a może wcale nie być, dlatego będziemy to bacznie obserwowali też wraz z początkiem dzisiejszej sesji. No to tutaj jednak ten udział nie jest nad wyraz jakiś bardzo duży. No brandy jak Toyota również, tak, no nie pokazane są tutaj inne państwa, ale Kanada, Meksyk też dosyć spory udział, jeśli chodzi właśnie o tą produkcję tych samochodów, które potem trafiają na rynek amerykański, dlatego no, temat przewodni, myślę, drodzy Państwo, jednak dzisiejszej sesji również warto będzie patrzeć na to, jak te spółki z tego sektora się zachowują.
Co więcej, z informacji samych myślę, że to by było tutaj wszystko. Kalendarz makroekonomiczny, drodzy Państwo, na dzisiaj, no to dane EIA, myślę, dosyć istotne. Odczyt PKB, wnioski o zasiłki dla bezrobotnych, no i stopy procentowe, jeśli chodzi o Norwegię, więc też tutaj pary z Nokiem mogą notować jakąś zmienność rynkową. Wykresy jeszcze oprócz, drodzy Państwo, ceł, tematyki ceł na samochody, indeks Nasdaq, to co pokazywałem też Państwu, nie pamiętam czy w zeszłym tygodniu, czy jeszcze wcześniej, ale patrzyliśmy sobie między innymi na to, jak prognozowane są obecnie zyski notowanych spółek wchodzących w skład właśnie indeksu Nasdaq. Na ten moment, drodzy Państwo, mieliśmy wcześniej, jak pokazywaliśmy sobie ten wykres, no to mieliśmy odbicie i on gdzieś był potem rewidowany w górę. Natomiast teraz mamy lekkie cofnięcie, spłaszczenie, korekta nadal w dół, co teoretycznie pokazuje nam, że ekonomiści, którzy jakby ankietowani są przez agencję Bloomberg, tak, którzy są brani pod uwagę w kreacji tych estymacji, na ten moment jeszcze widzą dużą niepewność w kontekście tego, jak sektor technologiczny będzie sobie radził w tym roku. To są dane, drodzy Państwo, za 25 rok, estymowane oczywiście. Dlatego patrząc tylko i wyłącznie na ten element, teoretycznie przestrzeń do jakichś spadków potencjalnie jeszcze mogłaby występować. Z drugiej strony, patrząc sobie na rozkład, tak, dystrybucję wskaźnika też cena zysk, który jest estymowany na 12 miesięcy w przód, tak, to też jest również mnożnik prognozowany. Od 24 roku, patrząc sobie na ten zakres, również możemy zauważyć, że no to Nasdaq, tak jak tutaj Nasdaq w kontekście tych 100 największych spółek, notowany jest w okolicach negatywnego drugiego odchylenia standardowego, co z drugiej strony pokazuje nam, że ceteris paribus, jeśli ogólny dogmat inwestorów, alokacji kapitału by się nie zmienił od tego, który występował w 24 roku, tak, tutaj na przestrzeni tego zakresu czasu, no to teoretycznie patrząc ceteris paribus, no to wydaje się, że Nasdaq jest teraz niedoszacowany, dosyć już wyraźnie, tak, w związku, że to jest już drugie odchylenie standardowe negatywne. Oczywiście, no to tak jak Państwu często wspominam osobiście, to są jakby wycinki analizy, którą możemy tworzyć i też no, ja osobiście uważam, że warto na nie patrzeć, ale też raczej nie posługiwać się tylko i wyłącznie jednym elementem analizy, czy to właśnie mnożników, czy patrząc też na analizę techniczną. Raczej powinniśmy to, myślę, że wszystko łączyć, no i potem jakieś spójne wnioski gdzieś wyciągać. I jeśli chodzi jeszcze o wykresy, no to to, co chciałem z Państwem jeszcze poruszyć, no to tematyka gazu ziemnego, dzisiaj dane EIA. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o prognozy pogody, no to z tej perspektywy raczej sytuacja w mojej ocenie, tak przynajmniej taka neutralna. Mamy Lekko niższe temperatury na zachodnim wybrzeżu, wschodnie wybrzeże, tutaj szczególnie te niższe rejony Stanów Zjednoczonych, temperatury wyższe od oczekiwań gdzieś, znaczy od oczekiwań, nie od oczekiwań, tylko od jakby tutaj historycznych średnich, tak? Ponieważ te dane są wszystkie pokazywane na przykładzie tego, jak rozkład temperatur na poszczególnych rejonach Stanów Zjednoczonych prezentował się właśnie w obrębie, jeśli dobrze pamiętam, ostatnich 5 lat. Dlatego no tutaj mamy nieco wyższe temperatury, natomiast taki rozkład sam myślę, że jednak bardziej neutralny, łącząc to z kontekstem popytu, estymowanego popytu na produkcję energii elektrycznej. Mamy oczywiście teraz już takie, powiedzmy, element przejścia. Kończymy sezon grzewczy, będziemy teraz powoli zaczynali sezon już letni, czyli moment, kiedy gdzieś bardziej ten gaz będzie użytkowany właśnie, żeby między innymi napędzać klimatyzację. Oczywiście patrząc sobie na ten wykres jeszcze, to jest wykres sezonowy, możemy zobaczyć, że tego okresu jeszcze trochę pozostało. To dopiero ten sezon grzewczy będzie się zaczynał gdzieś w połowie maja, natomiast no, to są takie już elementy przejściowe, dlatego myślę, że teraz jeszcze bardziej istotnym jest element właśnie patrząc na ogólne zachowanie nadgazu, właśnie analiza przede wszystkim tych elementów pogodowych, no i zapasów, tak, jak te zapasy się zmieniają. Pogoda jest raczej neutralna, zapasy, drodzy Państwo, no na ten moment prognoza jest taka, że te zapasy będą rosły, czyli raczej informacja, myślę, że bardziej negatywna potencjalna dla cen gazu. Łącząc to gdzieś z tymi temperaturami, które są raczej, no myślę, że taki raczej wydźwięk jest też mieszany. Popyt estymowany na produkcję energii elektrycznej raczej też w obrębie historycznej średniej. Dlatego myślę, że tak patrząc na to łącznie, no to w moim subiektywnym zdaniu raczej gaz tak, no tutaj bardziej jednak może chylić się ku jakimś dalszym korektom spadkowym. No teraz jest ona przedłużona, tak? Mamy wybicia powyżej 50-dniowej wykładniczej średniej kroczącej, czyli tej niebieskiej krzywej na wykresie. Z drugiej jednak strony długoterminowy trend wzrostowy jest cały czas utrzymywany. Dlatego też myślę, że z jednej strony, tak, raczej patrząc na fundamenty, no to dane raczej negatywne, ale jeszcze technikalia raczej wspomagają i myślę, że mogą gdzieś powodować, że taki potencjalny zakres ruchów spadkowych jeszcze jest na gazie ograniczony. Raczej to będziemy patrzyli teraz na to, jak właśnie na studniową wykładniczą czy na dwustudniową wykładniczą gaz potencjalnie by reagował, jeśli takie spadki by występowały. Natomiast no, moim zdaniem, tak, Jednak patrząc na fundamenty, no to gdzieś raczej taka fundamentalna słabość na gazie może występować, chociaż oczywiście też ta sytuacja może się zmienić dosłownie w przeciągu nawet kilku minut, może tak informacja o na przykład, nie wiem, powiązaniach, tak, też głośny temat, który był wcześniej piętnowany na rynku, czyli właśnie przesył energii elektrycznej z Kanady do tych północnych Stanów Zjednoczonych, północnych Stanów właśnie USA, które no też mocno nadszarpnął wtedy notowania gazu, tak, tutaj mieliśmy dosyć sporą presję wzrostową wtedy, teraz jest ta stabilizacja, jest to już uwzględnione przez rynek, dlatego no tutaj oczywiście jako instrument bardzo zmienny, warto na to patrzeć i warto przyglądać się takim ewentualnym nagłym zmianom notowań. Natomiast, tak jak wspominałem, moim zdaniem subiektywnym, które może się mylić, tak, ja się często mylę, to Państwu często wspominam, nie mam tutaj zdolności takich stuprocentowych predykcyjnych, jakby też uważam, że to jest bardzo ciężkie, natomiast moje subiektywne zdanie jest takie, że fundamentalna słabość raczej na gazie na ten moment gdzieś występuje, jest bardziej wyraźna. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o już wykresy, patrząc może sobie teraz na rynek FOREX, to co wspominałem też na naszych ostatnich webinarach, czyli mieliśmy wybicie bardzo gwałtowne na parze euro-dolar, które potem było tak stopniowo, bardzo powolutku negowane. No i teraz ten ruch spadkowy został już, myślę, że jakby jest już o nieco, jakby ukształtował już nieco większą skalę tych spadków, co też pokazuje nam, że jednak gdzieś rośnie szansa na to, że rynek będzie może chciał testować dwustudniową wykładniczość kroczącą, która przynajmniej moim subiektywnym zdaniem raczej jest istotnym punktem na ten moment wsparcia, tak, po przebiciu tej strefy. No tutaj gdzieś tak powiedzmy przyjęło się, że właśnie te wykładniczości kroczące mogą stanowić nam taki, mogą jakby pomagać nam tak w analizowaniu tego, jakie ogólne trendy na rynku występują. No to patrząc teraz i wyłącznie na to, wybicie tej struktury wyżej potencjalnie tworzy nam potencjalnie właśnie tutaj szansę na jakieś większe odbicie w górę, na może teraz aktywizację rynku w kierunku północnym. Dlatego teraz myślę, że właśnie patrząc na to, jak te spadki się kreowały ostatnio i rośnie szansa na przetestowanie, no to właśnie ewentualna reakcja w tej strukturze myślę, że jest bardzo potencjalnie właśnie tutaj istotna i warto na to będzie patrzeć, na to zwracać szczególną uwagę. Natomiast no też jednak nie zmienia to faktu, że cały czas utrzymywanie się powyżej tej struktury rodzi szansę nam na to, że te wzrosty będą jednak kontynuowane. Siła dolara oczywiście występuje w kontekście tutaj niepewności, w kontekście właśnie polityki handlowej, tak, jeśli chodzi też o rezerwę federalną, ponieważ dane makroekonomiczne ostatnie przede wszystkim no, zaskakiwały nam nieco lepiej, co też może świadczyć nam o tym, że właśnie Fed może czekać cały czas na jakieś większe elementy, tak, tutaj chcę mieć pewność, że właśnie ta inflacja czy odbije, czy nie odbije, czy jednak te cła nakładane nie będą tutaj psuły jakoś właśnie tej presji cenowej w gospodarce. No na ten moment jednak myślę, że patrząc tylko wyłącznie na technikalia, no to tutaj trend wzrostowy raczej jeszcze ma szansę być utrzymywany, dopóki właśnie ta dwustudniowa jest utrzymywana, tak, cena się utrzymuje powyżej tej strefy. Natomiast punktem oporowym na ten moment takim krótkoterminowym, no to jest ten lokalny szczyt na poziomie 1,095, czyli taki powiedzmy zakres na ten moment prawie 2%, ale technicznie patrząc myślę, że moim zdaniem no to tutaj jeszcze szansa na odbicia w górę występuje właśnie, dopóki ta wykładnicza jest utrzymywana w ryzach. Drodzy Państwo, dolar jen, no tutaj mamy odbicie na jen, mamy jakby spadki jena, czyli wzrost dolara amerykańskiego, w kontekście tego, że nadal BOI czeka na też dowody, na takie bardziej obiektywne informacje sugerujące, że ta presja cenowa w gospodarce będzie rosła. Przede wszystkim tak, w kontekście płac, no nadal też dosyć niepewna jest struktura właśnie ta celna, czyli no teraz mamy informację o właśnie samochodach, jak to będzie kształtowało potem wewnętrzną sytuację ekonomiczną Japonii. Na ten moment wstrzymanie się BOI z kolejnymi podwyżkami stóp procentowych tworzy nam podłoże pod to i oczywiście też odbicie dolara amerykańskiego, które widzimy na przykład na parze euro-dolar, no to tworzy nam odbicie też w górę na parze USD JPY. Drodzy Państwo, teraz notowani jesteśmy na tej parze w rejonach tutaj poziomów lokalnych maksimów z początku marca tego roku, również 50-dniowej wykładniczej średniokroczącej, bliska struktura też do 100-dniowej oraz 200-dniowej, dlatego myślę też moim zdaniem takim subiektywnym to ten rejon, zakres niezbyt duży, tak, to jest 0,6%. Myślę, że zakres bardzo ważny i warto patrzeć na to, jak w tych rejonach się będzie ta para zachowywała, ponieważ to są dosyć ważne opory, no i one mogą powodować, że to jednak ten ogólny, szerszy trend spadkowy będzie przedłużany. Dlatego no tutaj myślę, że bardzo, bardzo interesujący punkt teraz na wykresie i potencjalnie tak wybicie tych struktur w górę. Jeśli by występowało, no to wtedy zatrzymałoby już nam dosyć gwałtownie kreację tego trendu spadkowego. Mamy już spore odbicie, no i to by pozwoliło nam potencjalnie na jakieś większe wzrosty na tej parze walutowej. Natomiast no, mając na uwadze dosyć tak jakby tutaj bliskie położenie wielu poziomów oporów, takich moich przynajmniej subiektywnym zdaniem, no to jest też szansa na to, że jednak tutaj takie cofnięcie i dalsze spadki na tej parze walutowej będą występowały. Dlatego myślę, że warto patrzeć na tą parę walutową teraz w szczególności, ponieważ tutaj jakaś duża zmienność się może pojawić. Drodzy Państwo, jeśli chodzi o teraz indeksy giełdowe, pozwolę sobie zacząć od Nasdaqa, czyli US 100. No i tutaj podobnie, drodzy Państwo, mieliśmy powrót powyżej 200-dniowej EMA.
która też moim przynajmniej zdaniem stanowi bardzo ważny punkt w analizie technicznej, jeśli chodzi o trend. Rodziło nam to szansę na powrót do wzrostów, tak, łącząc to można na przykład z tymi mnożnikami, czyli no, od 24 roku ceteris paribus, jeśli się dogmat ekonomiczny nie zmienia, no to Nasdaq jest raczej teoretycznie tani, tak? Jeśli sobie tą historię już wydłużymy, no to Nasdaq będzie drogi, dlatego wszystko, drodzy Państwo, jakby te analizy wszystkie są w zależności od tego, jakie założenia przyjmiemy. Oczywiście tak, też tutaj często wydaje się, że poszerzenie horyzontu analizy na przykład mnożnikowej, tak, uwzględnienie danych jeszcze z większej historii może nam bardziej, może spowodować, że potem nasze wnioski będą jakieś bardziej obiektywne, chociaż z drugiej strony dane historyczne też nie uwzględniają na przykład zmian właśnie tych dogmatów ekonomicznych, czyli mamy teraz rozwój sztucznej inteligencji, która też pokazuje nam, że między innymi ekspansja mnożnikowa dla poszczególnych spółek może być jeszcze wyższa niż tak dotychczas. Dlatego oczywiście to jest temat, myślę, że bardzo dyskusyjny, jakie założenia tutaj warto przyjmować. Ja osobiście no tutaj pokazuję Państwu na tym zakresie od 24 roku. Jeśli tutaj dogmat się nie zmienia, no to wtedy Nasdaq jest raczej, wydaje się przynajmniej, lekko niedowartościowany. No na ten moment mamy cofnięcie, dosyć gwałtowne, wczorajsza sesja. Domknięcie powyżej 200-dniowej rodzi nam szansę na to, że jednak spadki będą kontynuowane, dopóki ten poziom nie będzie dalej retestowany i odbicie w górę nie będzie na US100 tutaj wykazywane. Do tego momentu, no to tutaj najważniejszym punktem wsparcia, drodzy Państwo, jest ten lokalny dołek z też pierwszej połowy marca na poziomie 19 430 punktów. Natomiast punktem oporowym, najważniejszym moim zdaniem, to jest 200-dniowa, ale też potem właśnie te ostatnie lokalne szczyty, 20 550 punktów, no i te 50-dniowe oraz 100-dniowe wykładnicze, które wcześniej w historii nam też wspierały ten wykres, jeśli chodzi o trend wzrostowy. No i teraz oczywiście zmiana trendu, dlatego to są ważne punkty oporowe z drugiej strony dla tego indeksu. Jeśli chodzi o rynki europejskie, no to tutaj sytuacja myślę, że raczej no, niezmienna, tak? Mamy oczywiście dynamicznych wzrostów już nie ma na między innymi D40, tak? Czyli tutaj odpowiednik DAX-a. Natomiast tak, mamy tutaj jakieś lekkie cofnięcia, natomiast jednak kreacja coraz to wyższych górek jednak sugeruje nam, że ten trend wzrostowy jest nadal bardzo silny, jeśli chodzi o rynek tutaj ten europejski. I moim zdaniem, drodzy Państwo, też do momentu, Aż potencjalnie, tak, jeśli taka sytuacja będzie miała miejsce, jeśli DAX nie domknie się poniżej poziomu 22 190, nie zamknie się poniżej tej 50-dniowej wykładniczej EMA, no to cały czas jest duża szansa na to, że jednak to trend wzrostowy będzie, ten długoterminowy trend wzrostowy będzie dalej utrzymywany, no i tutaj jednak szansa na wzrosty jest na ten moment z takiego mojego punktu widzenia nieco większa niż na jakieś większe spadki. Podobnie sytuacja zresztą wygląda na złocie, tak? No tutaj też już nie wspomnę, ile razy tak, tutaj patrząc na tylko i wyłącznie technikalia, to jak ten trend postępuje już tam od wielu, wielu, wielu miesięcy. A cały czas też moim subiektywnym zdaniem złoto jest fundamentalnie również bardzo silne, ale trend wzrostowy no też na ten moment niezachwiany, do momentu aż ta 50-dniowa wykładnicza nie będzie retestowana dołem. Również teraz też może, jeśli byśmy mieli już takie silniejsze cofnięcie, no to też takim punktem teraz do obserwacji może byłaby gdzieś tutaj struktura w okolicach 2870-60 dolarów za uncję, jeśli chodzi o złoto. Tutaj była prośba o nadgaz. Nadgaz już sobie omawialiśmy na początku naszego webinaru, dlatego prosiłbym o, jeśli tutaj są Państwo zainteresowani, no to o przewinięcie sobie naszego wspólnego spotkania. Dlatego no tutaj te poziomy technicznie właśnie wsparcia ważne, natomiast długoterminowo raczej patrząc tylko i wyłącznie na zachowanie techniczne, no to tutaj trend jeszcze wydaje się być bardzo, bardzo silny, jeśli chodzi o ten metal szlachetny. Ropa naftowa, drodzy Państwo, mamy lekkie odbicie, wyjście, myślę, że tak jakby jest, jakby tworzy nam się teraz taka szansa na jakieś odreagowanie szersze tych spadków, natomiast no nadal teraz ważny punkt oporu, który będziemy testowali, czyli rejony w okolicach 70 dolarów za baryłkę ropy WTI, poziomy, które też wcześniej w historii nam zatrzymywały potencjalne ruchy w górę, dlatego no, technicznie patrząc długoterminowo trend spadkowy jest nadal silny. Mamy oczywiście odbicie jakieś po dosyć solidnych spadkach, natomiast moim zdaniem też no tutaj do momentu aż myślę, że dopiero tak, jeśli ropa by się zamknęła powyżej 71 dolarów za baryłkę, no to wtedy rośnie szansa na to, że będziemy mieli jakiś, będzie szansa na retest może strefy 72 o 70, czyli rejony też lokalnych szczytów z lutego, również 200-dniowa wykładnicza, która tutaj przebiega. Natomiast patrząc na raczej szersze zależności, no to tutaj jednak trend spadkowy jest dominujący. Punktem wsparcia najważniejszym, drodzy Państwo, moim zdaniem teraz, krótkoterminowo bardzo, no to tutaj rejony 68 dolarów. Mieliśmy tutaj takie lekkie zatrzymanie ruchów i potem silny impuls wzrostowy, dlatego tutaj myślę, że tak, zgaszenie jakby Zanegowanie tego impulsu wzrostowego potencjalnie pokazywałoby nam, jak rozkłada się tutaj siła popytu, podaży na tym surowcu, dlatego dopiero tutaj cofnięcie poniżej tej strefy było, myślę, ważnym takim elementem właśnie jeśli chodzi o wsparcia. Potem jeszcze ważniejsze elementy wsparcia, punkty wsparcia, no to rejony tych lokalnych minimów z początku marca, czyli poziomy w okolicach 65 i 50 centów za baryłkę ropy WTI, jeśli chodzi o takie moje subiektywne zdanie. Dobrze, drodzy Państwo, i jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, z mojej strony byłoby to na dzisiaj już wszystko. Ja serdecznie zapraszam na spotkanie jutrzejsze z Michałem. Mam nadzieję, że byłem w stanie przekazać Państwu jakieś ciekawe informacje. Standardowo zapraszam do naszej zakładki komentarzy, gdzie będziemy się starali dla Państwa na bieżąco komentować najważniejsze informacje, czy to makroekonomiczne, czy to z poszczególnych spółek. Ja Państwu osobiście życzę miłego dnia, powodzenia na rynku i do zobaczenia podczas naszych następnych wspólnych spotkań. Dziękuję bardzo.